Cześć, tu Patrycja z Pychatkowe Rękodzieło. Chciałam Was dzisiaj zaprosić na film, w którym prezentuję Wam nagrodę, którą wygrałam podczas tegorocznego YouTube Hopa o tematyce Magia, który został zorganizowany przez Art Story Karolinę Binkowską. I było to 11 filmów inspiracyjnych. Na każdym filmie było zadanie, na które trzeba było odpowiedzieć, opisać w komentarzu. I mój komentarz na inspiracji u papierkowo.com, u Agnieszki, gdzie sponsorem była Fabryka Weny, zdobył nagrodę. Nagrodą był bon na 100 zł, więc to, co to widzicie przed sobą, to były moje zakupy za dokładnie 5,70, bo resztę obejmował bon. I chciałam Wam pokazać, co sobie z tego bonu wybrałam. Pierwsze co, to dostałam taki ładny gratisik do zamówienia jeszcze. Taki już pod Halloween. Jest tutaj taka podwójna tekturka szkieletorek. Jest szkieletorek w trumnie. I tu tak powiedziałabym, że gotowa kartka, bo jest pajęczyna. Na kartce dwa zwisające pająki. Jeden pająk taki, żeby zrobić warstwową na pajęczynie. Do tego napis jakiś halloweenowy i mamy gotową kartkę na Halloween. I to było gratisikiem jeszcze dorzuconym do przesyłki. Pozwólcie, że schowam. Następne, co zamówiłam, to zamówiłam kopertki. I to, żeby Was nie skłamać, dajcie mi chwilę, bo sprawdzę. To są kieszonki na pieniądze do boksa. I wzór 1 i wzór 3. Czekajcie, nie tak. Wzór 1 i wzór 3. To podejrzewam, że jest chyba trójka, ta zwykła jest jedynką. Bo nie ma nigdzie dokładnie. No T026 i T259. I nie składałam tego jeszcze, nie wiem, jak to dokładnie będzie wyglądać. No ale właśnie robię boksy ślubne i potrzebuję taką właśnie kopertkę, żeby się gotówka tam zmieściła, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I tu jest z prostą kieszenią na wierzchu, a tu kieszeń ma taki wzorek serduszkowy.
Następną rzeczą, którą kupiłam, to była tekturka zestaw Fabryka Magii. I to jest jakiś zestaw warsztatowy, co ja narobiłam. Więc nie wiem, czy to w jakimś warsztacie u kogoś był ten zestaw, czy po prostu tak się tekturka nazywa, no ale to jest taki wszystko w jednym, bo jest jakaś tam, powiedziałabym, że no czy nie koronka, ale takie pod tło i szklana kula, jakieś pełno, podoba mi się, że takich gwiazdek jest sporo. Jest jakiś kociołek, są butelki, tu jest akurat waga, to są chyba nawet znaki zodiaku, bym w tym powiedziała. Tu mamy raka, ryby, to nie wiem, ale podejrzewam, że też co to jest. Tu jest jakiś baran i waga. Podejrzewam, że to też jakieś podznaki zodiaku podchodzi. Ok, to to. Później następne, co kupiłam, to jest farfocle do LO, tak się nazywa. I tego jest w zestawie dwie sztuki. Jakbyście chcieli, znaczy no, zapraszam po prostu do sklepu Fabryka Weny, jeśli ktoś by Was interesowało, bo też cen Wam nie podam, bo ja mam ceny <laughs> popromocyjnych, więc to po prostu kosztowały mi grosze, no ale tu jest 7,50 według naklejki. Później kupiłam dwa tła, tylko takie już częściowe, bo są tła w dwóch wersjach, że jest cała tekturka jako tło i możesz sobie tam później ucinać jak się wygodnie, albo są tekturki już takie pocięte w kawałki. Ja sobie wzięłam plastry miodu i wzięłam serąby. Tekturki są te po 8,50 według tego. Następne, co wzięłam, to halloweenowe tekturki, bo mam zamiar wziąć udział w Halloweeku u Scrapkate. Tam ja zazwyczaj nie robię prac halloweenowych, no ale chcę u Scrapkate coś porobić, bo mówię, też trzeba zacząć poszerzać swoje horyzonty. I jedno to jest nawiedzony dwór i tu jest niby 2,50, a tu jest pajęczyna. I pajęczynka też jest taka podwójna, bo jest pajęczyna pod spodem ze zwisającym pająkiem i jest druga sama pajęczyna. I ona jest po 3,50 według tego. Następne, co wzięłam, to jest szopka. Też do boksa, bo tutaj są dwie części, więc tam pod spodem powinna być chyba... Dajcie mi chwilę, ja dokładnie tak. Tu jest spód tej szopki, żeby ją powklejać. I jest gwiazda. Muszę się przyjrzeć, jak to dokładnie wygląda, bo szczerze mówiąc nie mam pojęcia, jak ją złożyć. Będziemy kombinować, dobra.
Właśnie w takich nieraz tekturkach czy HDF-kach brakuje mi <laughs> instrukcji. I nie powiem Wam, po ile była, bo nie ma naklejki z ceną. Później wzięłam dwa rodzaje choinki. Jedna, i to też są choinki do boksa. Jedna jest po 3,20, a ta była tańsza. Bo jedna jest taka prosta, dwuczęściowa, no z kółkiem na spód. Ona tak wygląda. A druga jest też taka dwuczęściowa, tylko jest tak jakby już z bombkami powycinanymi. I ja dopiero po złożeniu zobaczę, jak to wygląda. Bo w razie W te dziurki po prostu powsadzam, takie mam pomponiki, o, takie włochate, nie wiem, co to dokładnie jest, ale kupione gdzieś na AliExpress, czy tam gdzieś takie. I ostatnie, co kupiłam, na czym najbardziej mi zależało, to jest kalendarz adwentowy. Tylko że nie wzięłam takiej prostej skrzyneczki, stwierdziłam, że pomęczę się i poskładam kalendarz adwentowy w choinkę. I tu mamy tak, mamy tekturki, cyferki. Cyferki, nie literki, cyferki. To podejrzewam na spód. No tak wygląda ten, tak będzie wyglądał, nie wiem, tył, przód, przód, przód podejrzewam, bo to tak jakoś chyba podejrzewam. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jak to ma wyglądać. Będę to składać, nie wiem, na czuja. <laughs> Na razie tego jeszcze nie ogarniałam. Tu mamy jakieś te. Powiem Wam tak, ja to czarno widzę. Mówię, jak to się później będzie też otwierać. Ja naprawdę czarno to widzę. <laughs> Chyba że to jest tak podwójnie, jako tył. Żeby nie było tego widać i to się będzie budować. Nie wiem, wiecie co? Mam nadzieję, że ktoś to już wcześniej kupił i gdzieś na internecie znajdę instrukcję do składania tego. Tu mamy jakąś jedną część tych skrzyneczek później. Tu jest jeszcze jakieś inne wycięte. Tu są następne. Tu, a tu są chyba przody, bo widzę, że są takie no, wycięte do wyciągania, więc to mam pewność, że to są przody. A czyli biorąc pod uwagę wielkość, to to będą tyły, bo jest mniejszy kwadrat. Więc to będą tyły. No tutaj jest jeden większy, więc to podejrzewam, że jest ten. No i tutaj któreś z tych to są spody.
A któreś to są boczne ścianki. No ale podejrzewam, że żeby Was pocieszyć, <laughs> to będę to robić z Wami. Więc do zobaczenia na składaniu kalendarza adwentowego.